Już mogę mówić? Okej. Nie wiem. Po prostu nie wiem, kiedy to się stało, ale zakochałem się. Może to było w kinie, kiedy z przejęciem wpatrywałem się w nią wzruszony i z takim zaciśniętym gardłem. Zawsze czuję dreszcze, jak tylko zobaczę ją na ekranie. Albo gdy czytałem wiersz, może to było wtedy, nie wiem. Jej słowa przenosiły mnie w zupełnie inny świat, lepszy. Jakby w inną rzeczywistość. Oczywiście jest nieprzewidywalna, no wiesz, nigdy, nigdy nie wiadomo, czego można się po niej spodziewać. Do tej pory, kiedy idę do kina, by móc spędzić z nią choć chwilę, boję się, że, że zawiodę, że nie będzie taka, jaką bym ją chciał widzieć, ale wiesz, bo jest piękna, tajemnicza. Kocham ją i choć wiem, a co tam, jestem pewien, że nie zawsze będzie przy mnie, ale wiem, że nigdy nie przestanę o niej myśleć. Nawet jeśli nie będzie moja, co poradzę. Przecież i tak ją kocham, bo przy niej czuję się jak artysta i podziwiam ją. Wszyscy podziwiają, bo każdy widzi ją na swój własny, najlepszy sposób.